Witajcie, dzisiaj znajdujemy się w Łęcznej przy ulicy Wiosennej 3. Chciałbym zaprezentować Wam mieszkanie, które ma powierzchnię 63 mkw, składa się z trzech pokoi, kuchni, łazienki, toalety osobnej. Posiada również balkon. Zapraszam na górę. Do mieszkania idziemy szeroką klatką schodową. Jesteśmy już w mieszkaniu. Przechodzimy teraz do części dziennej, która składa się z dużego pokoju z wyjściem na balkon oraz kuchni. W tym pokoju odpoczniecie po pracy lub spędzicie miły wieczór oglądając ulubiony film. Z balkonu rozciąga się widok na plac zabaw oraz ciche, spokojne osiedle. Kuchnia jest w pełni zabudowana i wyposażona w podstawowe sprzęty, takie jak lodówka, kuchenka czy zmywarka. Znajdujemy się teraz w przedpokoju, gdzie mamy dwie pojemne szafy, w których możecie przechowywać ubrania oraz inne rzeczy. Drugi pokój przeznaczony na sypialnię. Okna wychodzą na południe. Dzięki położeniu mieszkania w spokojnej okolicy spędzicie tu miłą i bezpieczną noc. Trzeci pokój to pokój dziecięcy. Pomieszczenie staje się idealnym, niezapomnianym miejscem zabaw dla waszych dzieci. W łazience zamontowany jest prysznic, umywalka oraz pralka. W mieszkaniu znajduje się również oddzielna toaleta. Tuż obok znajdują się sklepy, a za nami przystanek autobusowy. Dosłownie minutę od bloku mamy szkołę podstawową numer 4. Tuż obok znajduje się miejska siłownia. Jeśli jesteście zainteresowani tą ofertą, zadzwońcie do mnie, mój numer wyświetla się w tym momencie na ekranie. A jeśli przychodzi Wam do głowy ktoś z Waszych znajomych, kto może być ofertą zainteresowany, wyślijcie mu tego linka do filmu. Ja chętnie spotkam się i zaprezentuję tą ofertę osobiście.